Witam wszystkich w tym świątecznym dniu. Tak naprawdę już się kończą święta, ale nie wiem, kiedy filmik <laughs> mój się doda, bo tu z internetem u mnie różnie. Dzisiaj chcę, tak po trochę dłuższej przerwie, taki dodać filmik, na którym pokażę z tych obecnych większych, już starszych sztuk, jakie wyhodowałem, co tu sobie zostawiłem, planuję zostawić sobie do dalszej hodowli. No i kilka samiczek, kilka samców z tych, co, co sobie tam zostawiłem. Więc tak, na pierwszy rzut idzie jedna z dwóch samiczek, tu jest druga. One siedzą od początku w tej klatce, od urodzenia, to już było kilkukrotnie pokazywane, ktoś ogląda w miarę często moje filmiki, to, to, to może sobie sprawdzić, skojarzyć. Króliki urodzone ostatniego grudnia, ostatniego dnia grudnia. Samiczki, jeden samczyk z tego miodu chcę zostawić, bo to jest taki e, szczególny miod, o tak. Tak sobie to wyciągałem ich. Więc są to króliki troszeczkę ponad trzymiesięczne, wybitnie rosnące. One już chyba obydwie po pięć kilo mają. Siedzą cały czas sobie razem jeszcze. Tam jeszcze jest brat, może go wyjmę. Są one z połączenia obydwojgu moich królików. Tu jest ojciec. Matka jest tam na boksie z drugim miotem, z powtórką tego samego połączenia. Takie bardzo sympatyczne od początku. Zero tutaj jakichkolwiek wystających kości. Bardzo dobrze rosnące. To jest właśnie ta samica, co chyba ja ją pokazywałem. Ona tam właśnie przy tym drugim miocie teraz aktualnie cały czas utrzymuje wagę dziesięć kilo, nawet troszeczkę ponad. Także no one mają to genetykę w sobie, więc, więc one dlatego też i tak rosną i takie będą sympatyczne sztuki. Druga sztuka to, znaczy druga, tak naprawdę druga wyjęta na stół, bo już to powiedziałem o kilku innych. Chyba już kilkukrotnie była pokazywana. Jest to samiczka z grudnia, z początku grudnia. Z połączenia moja samica, córka ślepego i samiec od Pawła Krawczyka. Taki na wielkim łbie też był kilkukrotnie pokazywany. Samiec ten to jest wnuczek czempiona Europy od Samera. To mam dwie takie sztuki. Dwie siostry dokładnie, to tutaj widać jest jedna. Zaraz pokażę jeszcze też drugą. To co już się charakteryzuje już w tym wieku. Piękna okrywa, równiutki ciemny włos. No wagę to one wszystkie mają naprawdę wielką, także to tu, tutaj nie ma co, co im Co ich zachwalać, no bo tak jak pokazywałem, one tutaj dostają mi naprawdę oporowo jedzenia, więc one rosną jak na drożdżach tutaj, jako oczywiście zakładając, że choroba ich nie przytrzymuje, to naprawdę przyrosty są wybitne, żeby to, to tak rzetelnie określić. No więc to jest jedna z sióstr, zaraz pokażę drugą, potem jeszcze inną. No kilka sztuk będę chciał pokazać, tak jak mówiłem, no zobaczymy jak to, jak to wyjdzie. Tak jak mówiłem przed chwilą, druga z sióstr. Równie bardzo dobry włos. No to są takie sympatyczne samiczki, zresztą to co widać. Mocne łapy. Świetna budowa. Nie, no nie ukrywam, że teraz to co sobie zostawiam, mam w czym wybierać, to tutaj zero, nic kości nie mają. Ale tak naprawdę nie mają skąd mieć, no ale takie o. Bardzo ładnie wyrośnięte, będę się powtarzał, albo się nie będę powtarzał, miałem się nie powtarzać, ale no, no nie ukrywam, no, że one naprawdę dobrze rosną, te króliki. Druga z tych, z tych dwóch dziewczyn. Stójkę też mają bardzo fajną, no. Tak staram się, no różnie jest, u niektórych jest stójka super, u niektórych troszkę gorsza, ale takich nie zostawiam sami stójek, ja wyjmę na stół, to tu się uwali, leży. Nie chcę się pokazać, to wszystko musi się jakoś zaprezentować, te swoje walory. Staram się już tak no, przeprowadzać w miarę dobrą selekcję, żeby ten materiał zostawał jak najlepszy. Teraz chyba jedna na ten moment z najlepszych tegorocznych, można powiedzieć, pięknotek. Pod względem okrywy to jest kapitalny włos. Mega króciutki, ciemny, równa barwa. Jest to samica dziesiątego listopada urodzona. O, z tej strony również dywan. Z połączenia obydwojgu rodziców od pana Malinowskiego. Ojciec to ślepy. Jest to ostatni miot. Ona jest z ostatniego miotu, który ślepy tutaj u mnie zostawił. Ale jak widać postarał się. Bardzo, bardzo fajna samica. Nie ukrywam, że na ten sezon moje plany, na ten sezon naj, obecny rozpłodowy do zostawienia, albo inaczej, obecny sezon rozpłodowy, żeby zostawić z niego i na przyszły, są, nazwijmy to w cudzysłów ujęte, bardzo ambitne, gdyż z obecnego, jeszcze trwającego sezonu rozrodczego planuję we wszystkich barwach zostawić łącznie dziesięć jedenaście samic i chciałbym do nich dorzucić co najmniej trzydzieści młodych na następny rok, żeby zostało. Z tego względu, że no, do, do jesieni jeszcze jest długi czas, więc na pewno coś odpadnie, na pewno coś przychoruje, może coś jeszcze sprzedam w międzyczasie. Po prostu chcę mieć takie zaplecze, mieć sobie z czego jeszcze w miarę co zrobić kolejną selekcję.
żeby na wszelki wypadek jakiś tutaj jeszcze mieć wybór, a, a nauczony złym doświadczeniem z poprzedniego roku, gdzie naprawdę dużo tych samic straciłem, no po prostu nie chcę zostać, brzydko mówiąc, z ręką w nocniku. Także jak mam na ten moment z czego wybierać, mam klatki, to sobie zostawiam full ile się tylko da, także proszę się nie dziwić, że jestem oporny pod względem sprzedaży, bo tak jak mam dla Belgów około dziewięćdziesiąt oczek przeznaczone, to będę chciał po tym sezonie te dziewięćdziesiąt oczek wypełnić. Czyli reasumując, około łącznie ze starymi czterdzieści pięć, może trochę więcej samic do pięćdziesięciu i nieco mniejszą ilość samców. Starych zostanie pewnie ze trzech, czterech, więc reszta będzie dorzutka młodych chłopaków. Ale to tak jak mówiłem, tylko dlatego, że, że po prostu jak on zostanie u mnie, ten królik, jak go opuszczę, opuszczę, nie będą prześladować choroby, to przynajmniej będę tutaj trzymał rękę na przysłowiowym pulsie i cały czas go kontrolował i wiedział, że z tego danego królika wykorzystałem maksimum potencjału, no bo umiem się z tymi swoimi królikami obchodzić. Nie mówię, że ktoś inny się nie umie obchodzić, no ale nie ma co się oszukiwać, taka zmiana miejsca, ten początkowy okres na pewno nie wpływa dobrze, tam przez jakiś czas królik dochodzi do siebie, aklimatyzuje się, więc no jak są u mnie już urodzony, to on, on od początku rośnie na full swoich możliwości. Kolejna samiczka, ta jeszcze na zdecydowanie brzydszej okrywie, no bo młodsza od wcześniej prezentowanych, ta jest tam końcówka grudnia rodzona. Także jeszcze ten młodzieżowy włos nie ma, nie ma tutaj jakości okrywy. Jest ona z połączenia obydwojgu moich rodziców. Ale wiem, no one są tak samo bardzo ładnie wyrośnięte. Ona właśnie, jak widać, to jest ten brzydki włos jeszcze młodzieżowy, ale patrzę, że powoli jej się zaczyna już ta e, faza zmiany okrywy. To co takie widać, się zrobiła taki trochę sierściuch. E, z tego, z tego połączenia, czyli z jej rodzeństwa, może pokażę jeszcze jednego samczyka, bo chciałem jednego albo dwóch z tego miotu zostawić. Jeszcze mam jedną siostrę, nie wiem, zobaczymy, czy ona zostanie, czy nie. Tam troszeczkę miała też problemy zdrowotnościowe wcześniej, więc póki co ta tutaj prezentowana jest taka najbardziej wyróżniająca się z tego miotu. Ale zaraz, zaraz jeszcze któregoś może z braci wyjmę. No to jest jeden z braci tej samiczki przed chwilą pokazywanej.
Też taki sympatyczny, ale to tak naprawdę jeszcze ciężko powiedzieć, co z niego będzie. To jest królik troszkę ponad trzymiesięczny, więc co tutaj od niego wymagać cudów, niech on sobie spokojnie się rozwija. No ale tak jak mówiłem wcześniej, chcę zostawić, chcę zostawić tych samców naprawdę dużo. Także przykładowo, no nie oszukujmy się, ale jestem świadomy tego, że na dziesięć zostawionych w tym momencie samców połowa na pewno nie będzie się dodawać do krycia, czy tam do reprodukcji, to będą jakieś tam odpadowe, ale ciężko, naprawdę musi iść wybitnie od pierwszych tygodni życia, żebym mógł e, już tak na wstępie go zdiagnozować, czy on będzie super, czy nie. Tak dlatego trzeba im dać się rozwinąć, zobaczyć, co, co z nich wyrośnie. Natomiast teraz tfu, tfu, odpukać, żeby nie zapeszyć. Tu już jest jeden z tych samców, co wiem, że z niego będzie pożytek, bo to już jest prawie siedmiu kilowy, jeżeli już nie ma nawet siedmiu kilogramów. Matka moja samica już często pokazywana dwa zero czterdzieści osiem. Ojciec to ten wspominany przy tych pierwszych prezentowanych dzisiaj dziewczynach od Pawła Krawczyka, a więc yy, ten, co tam Somera ma w sobie. No i tutaj na tym króliku już na ten moment widać, że, że coś ciekawego będzie. Zresztą no tak jak się prezentuje, budowa, łepek mu się zaczyna robić fajny, sympatyczna okrywa, łapka też już zaczyna wchodzić. Także o, to będzie chyba jeden z takich, co już widzę, że mam nadzieję, że zostanie. Mam nadzieję z tego względu, że go tam nic nie, nie będzie trapić w międzyczasie. Jakaś, jakieś choróbsko i tym podobne. To już pewnie będzie taki pierwszy, pierwszy z, z reproduktorów, jakie sobie planuję, no bo to już na takim prawie siedmiokilowym to już bardzo dużo można widać. Dodawszy, że ten królik ma, nie ma pięciu miesięcy, no to, to, no to widać, że, że ten materiał, ten potencjał w nim, w nim jest. Także taki sympatyczny misio. Nie ukrywam, że tam w drugim pomieszczeniu już nie będę nosił, bo wcześniej pokazywałem, wcześniej dodawałem ostatnio na Facebooka takiego po junior kingu samca, ale mam jeszcze jednego takiego mutanta. Jego nikomu nie pokazuję, bo to jest takie moje oczko w głowie, to jest właśnie tu rozmawiałem z panem Malinowskim. To jest królik trafiający się jeden na kilka tysięcy. Taki wygląd, taka wielkość przy niespełna sześciu miesiącach. Nie no, wybitny samiec, ale nie chcę go pokazywać, bo, bo po prostu nie chcę, no żeby nie zapeszyć. Także on sobie siedzi spokojnie, w klatce się rozwija.
Teraz samiec z chyba siedemnastego albo dwudziestego października, już dokładnie nie pamiętam, bo wtedy w tych dniach się rodziły dwa mioty, więc nie pamiętam już, którego on dokładnie jest, musiałbym tam notatki sprawdzić. Jest on z połączenia moja samica i samiec od pana Jarka po Hartlebie, także jest to wnuczek Hartleba. Również bardzo sympatyczny samczyk. Ładny kształt głowy, ciemna okrywa, też fajnie rosnący. Może się tu zaprezentuje, bo naprawdę on już dodawany był bodajże dwukrotnie na Facebooka. On ma fajną stójkę. Wtedy można zobaczyć jego łapę, bo też ma naprawdę taką no, no sympatyczną. Aczkolwiek teraz patrzę, że już jest po kilku sztukach wyjęty na stolik i te zapachy go bardziej intrygują niż zaprezentowanie się, więc nie wiem, czy będzie chciał pójść tak, jak on to potrafi. O, troszkę go można. Jest, poszedł troszeczkę w górę, więc zupełnie inaczej wygląda królik, jak stoi ładnie, niż jak tak nie jest zainteresowany bardzo prezentacją. Wtedy w ogóle widać te wszelkie jego najlepsze cechy. Eee. O, taki fajny, fajny samczyk. No więc na ten moment tak to wygląda. Myślę, że jeszcze pokażę z jednego, a jednego samczyka z tych, co brata tych e, pierwszych pokazywanych dwóch samiczek. Co tam jest? Taki też bardzo fajnie rosnący, co z tej ogromnej matki. O, teraz jak się odsunąłem, to on do góry zaczął podchodzić. To pokażę i myślę, że nie będę też tutaj naciągał minut, bo pokażę wszystkie w jednym filmiku, to potem znowu nie będę miał co za jakiś czas pokazać, więc tak będę stopniowo dozował sztuki, które chcę wszystkim zaprezentować. No więc ostatnia sztuka, którą chcę dzisiaj pokazać, a więc samczyk, brat tych samiczek. Tu jest ojciec, więc jego, jego syn. Taki oto jegomość. Nie wiem, zobaczymy, co to powyrasta. To są króliki trzymiesięczne, więc sam wiem, już przerabiałem naprawdę, że, że wiele się może jeszcze zmienić. Aczkolwiek widząc jego, mam przed oczyma jednego z samczyków z miotu z siedemnastego września. On już pojechał, nie ma go u mnie, ale był bardzo zbliżony wyglądem do niego, jak był młody. I potem naprawdę wyrósł sympatyczny samiec. Zupełnie się zmienił, także... I on podobne geny, bo ten, ten też ma w sobie ślepego, tamten był synem ślepego, ten jest wnuczkiem. Także tutaj z tej linii one ciągną.
Więc i ten wygląd jest tak też zbliżony. No ale on tak samo ma pod piątkę wagowo. No ale proszę się nie dziwić, bo u mnie mają opór jedzenia, tak jak pokazywałem we wcześniejszym nagraniu. Granulat, dodatki tłuszczowe, tam dodatki mleczne, jak są małe, także one, jak ich choróbsko jakieś nie, nie, nie przymęczy, jak są mniejsze, to naprawdę ten start mają fajny i, i rosną bardzo sympatycznie. No więc na dzisiaj to by było wszystko. Za jakiś czas znowu dodam następne sztuki, także pozdrawiam wszystkich i, i do zobaczenia.